Cześć panowie, dawno nie było pioseneczki. Dzisiaj słuchamy, o czym śpiewa młodzież. O czym marzą młode dziewczyny, młode kobiety. Czy marzą o miłości? Czy marzą o tym jedynym? Chyba nie. Te czasy, o te,
Ja bym chciała zapoznać doktora. A ja inżyniera.
minęły. Teraz dziewczyny marzą o czym innym. Posłuchajmy o czym. Nuta mocno dyskotekowa, chwytająca za nóżkę. Nóżka sama chodzi. Czy kobiety dzisiaj marzą o miłości? Czy śpiewają piosenki o miłości? Czy marzą o tym jedynym? O wiecznym szczęściu, małżeństwie, byciu kobietą, wychowywaniu dzieci. Okulary on me, nowa bluza on me. Polskojęzyczny tekst. Okulary on me. Nowa bluza on me. Wiem, że patrzysz mi na mm, mm. Żeby nie było wątpliwości, niejasności. Wiem, że patrzysz mi na mm, mm. Specjalnie to wystawiam, moje mm, mm. Ubieram to w markowe ciuszki, bo to jest dla mnie sensem i sednem. Pustka, panowie. I świadomość atencji. Pustka, która w żadnym słowie piosenki nie mówi o tym, że miłość jest ważna, że relacja jest ważna, że można kochać, można posiadać i chcieć posiadać jeszcze więcej. Nowa bluza on me, u, u. <laughs> Wiem, że patrzysz mi na u, u. A nie, wiem, że patrzysz mi na mm, mm.
Nawet dobra dupka w gruszkę.
Weź zapomnij,
Może pani mi to jeszcze raz przeczytać?
weź zapomnij. Okulary on me, nowa bluza on me, pasek od Wiktorii wystaje ze spodni. Mówiłem już trochę o tej modzie. Nic nie ukrywać. Wystarczy spojrzeć na teledysk. Ma się trząść. Ma się trząść. Ma być atencja. Ma być blichtr. Nie liczy się nic innego. Nie liczy się wnętrze, tylko dupa i cycki. Nieważne, o czym się myśli, co się ma w głowie, jakie ma się zasady. Wiem, że patrzysz na mnie. Weź zapomnij. Okulary on me. W kółko jest ta piosenka o tym. Ale najlepsza jest jedna, jedyna zwrotka, która jest dwa razy powtórzona. 5 nieodebranych, bo zależy tobie, a nie mi. Yeah.
5 nieodebranych. A simp tarabani.
Co się stało z mężczyznami?
A simp czeka, że może będzie jego kolej. To jest najwyższa pora, panowie, żeby, mówiąc językiem tej piosenki, unsimpić, czyli unsimpić, czyli odsimpić. Przestać dawać tę atencję. 5 nieodebranych, bo zależy tobie, a nie mi. A w drugim kroku 5 butelek na tym stole, napis VIP. Równie dobrze mogły dziewczyny zrobić tekst: bez gwiazdy nie ma jazdy. <laughs> Albo nie po to tak wyglądam, żeby jeździć Volkswagenem. Ale po kolei. 5 nieodebranych, bo zależy tobie, a nie mi. 5 butelek na tym stole, napis VIP. 5 typów napisało mi, co robię dziś. Simps. Szybki manikir, potem wersy wbijam w beat. Japa mi lata jak Pac-Man. Kiedy podchodzę do Majka. Panowie mocni w gadkach. Jeden za drugim, jak goats na randkach. Co kwadrans robią mi swipe'a w apkach. Swipe, swipe. Taka dziewczyna. Wszystko wystawione. Wchodzi sobie na aplikację randkową. Raz w prawo, mecz. Dwa razy w prawo, dwa mecze. <laughs> Trzy razy w prawo, trzy mecze. I tak do usranej. A simpy tam siedzą. O, zalajkowała mnie. W przeciągu 5 minut zalajkowała 18 takich jak ty. Albo lepszy.
I po co im te fajne, szybkie bryki?
Zabawa.
Żeby bajerować dupy!
Zabawa. Technologia pomogła kobietom się bawić, a wystawiać drugorzędne cechy płciowe przez modę i aplikacje i przez liberalizm. Wszystko można i wszystko dozwolone i nikt nie może oceniać. Wszystko to pomogło kobietom młodym szczególnie, ale nie tylko, zdobywać tony atencji.
Koło się zamyka.
Niczym nieograniczone.
Koło się zamyka.
I efekt jest taki. 5 nieodebranych, bo zależy tobie, a nie mi. 5 butelek na tym stole, napis VIP. 5 typów napisało mi, co robię dziś. Co kwadrans robią mi swipe'a w apkach. Chcieliby like za lajka. Simps. Superstar, je, patrzysz na mnie tak. Super high, high, dotykamy gwiazd. Kto dotyka? Jak dotykacie? Jednego z 5, którzy napisali, wybieram na wtorek, mówi ta młodzież żeńska, <laughs> autorka tej piosenki. Autorki. Jednego z tych 5, którzy napisali, wybieram na wtorek, dotykamy gwiazd. Drugiego na środę, dotykamy gwiazd.
Trzeciego na czwartek dotykamy gwiazd. Najlepszego na sobotę dotykamy gwiazd. Jeden facet nie byłby w stanie zapewnić tylu emocji. Więc jeden facet nie nadaje się do związku. Pięciu. Superstar. Patrzysz na mnie tak, dotykamy gwiazd. I koniec piosenki. Biorę kartkę i teraz będzie wujka. Tekst.
Spodni pięć nieodebranych, bo zależy tobie, a nie mi.
A nie mi. Szybki tekst od wujka. To Snapchata pokolenie. Nabierają się jelenie. Biorą gwiazdę na wypożyczenie. W normie dzisiaj foodie kolę nabierają nas. Pierdolę. Simpy czekają w kolejce. Kto dostanie więcej? Każdy czuje, że jest jeden. Że już blisko jest ten Eden. A gwiazdeczki z Wiktorii paskiem, choć kobiety kładą laskę. Dziękuję. To jest piosenka o współczesnym pokoleniu, o tym, co jest wartością, na co liczą kobiety młode, co przykuwa ich uwagę.
Ja bym chciała zapoznać doktora, a ja inżyniera.
To już nie wystarczy. Trzymajcie się ciepło. Cześć.